Elo, wina to ja nie ma i my nagrywamy Minecraft. Minecraft. To lecimy z tym miastem. Among Us. Lecimy. Dobra, budowanie terenu jak zawsze. To, to jest, to jest... Wiem. Ale dobra. Stawiajcie suby i lajki. I piszcie komentarze. I widzowie, jeśli ja coś... <laughs> Bo ja mogę coś zapomnieć. Jeśli ja coś zapomniałem, no to przez dwadzieścia cztery godziny nie stawiajcie lajków. Ok? Proszę was. Jeśli tak będzie, no to dziękuję. No to ja by, już, już będę wiedzieć, że ja, że ja coś zrobiłem złego i... No. Dobra, ma... Dobra, idziemy spać. Idziemy spać. No bo noc była. Dobra. Bo... No przecież. No przecież pamiętacie tą dziurę? Dobra, no to lecimy. Co? Czekaj, no bo tam jest powietrze. Tam jest, jest. Ja ni nic kompletnie nie... Nie, ja... Ja nic kompletnie, widzowie, nie widzę. Czekaj, czy tam było zero? Nie, to nie jest żelazo. Dobra, nie. Nie, <laughs> nie, tam nie idzie. Nie, nie idzie. Nie, nie idzie. O. No, dobra. No dobra. To lecimy w tą stronę. No nie! No e, co jest wszędzie ta woda? Co wy robicie ze mnie? Kogoś albo co? No i nie. Dobra, widzowie. Idziemy szukać wioski.
Tak się stało, że musimy szukać wioski. No ja, ja. Wszystko na marne. Pochodnie zbierałem na marne albo zabrałem. No wszystko na marne. Rozumiecie mnie? No co? No kto to jest? Dobra, lecimy. Lecimy. Okej, let's go. Dobra, widzowie, no to jedziemy w tamtą stronę i może widzowie ja coś nowego zainstaluję nową gierkę i przepraszam, że Coins Master już nie będzie, no bo ja grałem za gościa i ja drugi dzień. No i ja, a, ja już chciałem nawet nagrywać Coins Mastera, tam wszedłem znowu w gościa i nie, nie wiem, co się stało, ja musiałem wszystko od nowa, a ja, jest, a ja nie chcę. No, coś takiego. No, coś takiego. I widzowie, za niedługo będzie piosenka nowa. No, robię piosenkę nową. Jeśli ktoś w ogóle ogląda do, do tego momentu. No a tak. No to wypuszczę piosenkę. Ja! O, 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 dobra. Widzę, że tutaj bardziej zginę. Zgi... Zginę. Niż znajdę jakieś tam. Ej, serio, będę zginę. Dobra, ja, ja się tam boję wchodzić. E, e, no dobra. Ciekawe, co u mnie nie ma modów. Mnie to bardziej ciekawi. Bo... Among Us. <laughs> Żelazo! Dobra, widzowie, no to to będzie... Dobra, czekajcie, czekajcie. Ja tutaj zginę. No, szybciej się ładuj, bo ja zaraz zginę. Szybciej. No dobrze. Przepraszam, że cytuję.
No bo mnie zaraz pająk zabije. Jeszcze zaraz. Ja. Mnie zaraz pająk może zabić, ten durny pająk. Rozumiesz mnie? Rozumiesz mnie? Rozumiesz? Rozumiesz mnie? Ej, no co? I co, łyso? Łyso? Łyso ci? Okej. Pam, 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 pam. Pam. No bo widzowie, ja już znalazłem nową gierkę. No, dobra, no teraz jesteśmy, czekaj, bezpieczni. No a! Ja zobaczyłem dopiero zombiaka. Dopiero. Pał, pał, pa, pa, pał, pa, pa, pał. O, ty uciekasz przede mną? Uciekasz, no właśnie, właśnie uciekasz na zewnątrz, a potem tak się dzieje. Właśnie. Dobra, dobra. Dobra, widzowie, jak chcecie, żeby ja zdradziłem trochę piosenkę, no to mogę zdradzić. No jak chcecie, piszcie w komentarzach, czy mam, no jakby taki, no przed odcinkiem coś takiego zrobić, że, że gdzieś, no jakby scenka jakby, a no na razie, nie. No w prawdziwym życiu na stówę nie zrobiłem, to już będzie trudniej mi zrobić w prawdziwym. A ja teraz tutaj tak spadam. <laughs> Dobra, lepiej na shifcie będę. No i ej, widzowie, widzicie, ile mamy żelaza? Strona. I widzowie, kiedy ja ten odcinek nagrywam, no to mi już się załadował inny, in, inny, i, i, inny odcinek. Ej, ile będzie żelaza? osiem, dziewiętnaście. dziewiętnaście żelaza? Co? Czekaj, mamy crafting. Dobra, mamy. Mamy ten crafting.
Dobra, wezmę crafting i oddalamy się od tego miejsca. Dobra. Węgiel tu. Węgiel tu. Dobra, teraz to tu. I teraz to tu. Dobra, jak się mi tak przepali. A tutaj poczekam. No dawaj. Przepali się kiedyś? No przepali się kiedyś, mówię. Pytam mało. Mm, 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 mm. I widzowie, ja może jeszcze trzeci odcinek zrobię. Dobra, widzowie, może to będzie na tyle na tym odcinku, bo mamy żelazo. No to właśnie, kończymy ten odcinek. Dobra, widzowie, kończymy. Dobra, widzowie, kończymy odcinek, a ja idę kolejny odcinek robić. Kolejny, kolejny. A youtuberzy tam, bo oni, oni muszą montować, a niektórzy nie muszą. No to właśnie, właśnie, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Odcinku. No to, no to, no to, no to co? No!